Ej, a coś jeszcze oprócz G T A pięć dostanę?
Nie. Jest zbyt drogie.
<laughs> Czemu? Kurde.
Grę za sześćdziesiąt euro, kurwa, dostaniesz, jeszcze narzekasz.
<laughs> Jakieś kluczyki do C S A bym jeszcze chciał.
<laughs> Nie w tym miesiącu.
Dobra.
I never expected you to make it this far. To be honest, after your performance on the calibration test, I down your and put them back in the scientific calculators I took them from.
Z kalkulatorów naukowych. O Jezu. Nie! O, no, prawie bym spadł.
And you two have become quite the team. Extremely close.
No chyba faktycznie nas nie lubi.
Your team closer.
Mhm.
And one of them was me, so I had to destroy the other.
<laughs> Połowę tego teamu stanowił imbecyl.
Well,
Musiałem go zniszczyć. <laughs>
Czy ciebie jeszcze nie zabiła?
Czyli co?
Ja zginąłeś wtedy, czy nie?
Nie, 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 nie zginąłem.
Jaki pocisk? <laughs>
<laughs>
Blue, Orange and I were just discussing your behavior on the last two tests.
Nie, to jest z, z automatu leci.
I have to agree.
Niebieski zostaje ukarany.
Blue is penalized seventy-five science collaboration points.
Ja skaczę? <laughs>
No chyba skaczesz. Mów kiedy.
To się przyszykuj.
Albo... No dobra.
Ja ci powiem, kiedy portal masz strzelić. Teraz.
Teraz chyba, co?
Weź tę kostkę.
<laughs> Co za szmata, nie? No w sumie racja, no bo nie, nie, nie musisz schodzić na dół, nie?
No to ty masz.
No tylko ja muszę się jeszcze wtransportować. Dobra, gotowy? Gotów?
No, tak.
Przecież ty nawet nie widzisz tego portalu.
Widzę.
<laughs> No właśnie widzę z twojej perspektywy.
Widzę, zamknij ryj.
No pół portalu.
Lecisz.
No chyba, chyba nie.
<laughs> Jednak nie, jednak nie.
<laughs>
A nie, patrz, zadziałało.
No ciekawe. Teraz.
<laughs> Może specjalnie spróbowałem za zemstę.
<laughs> Gotów?
Tak.
Lecę.
Robię ci to samo, co zrobiłeś mi. <laughs>
<laughs> Kamera? Nie widziałem nigdy kamer. Albo nigdy nie zwracam uwagi.
One zawsze były.
Is needed to complete these tests.
Aha.
I'm not sure I have the tools yet.
Nie mogę wam ufać, gdy już jesteście razem.
No.
Oj tam, oj tam. Się czepia.
Może tak naprawdę byłeś rudy. Dlatego mówisz, że nie może tego ufać.
A to ty jesteś pomarańczowy, pod rudy bardziej podchodzisz niż niebieski.
A skąd wiesz, że... To ty jesteś głąbem, nie?
Ja jestem gruby.
<laughs> Głupi.
<laughs> Nie, gruby.
Jak to Memes mówi. Ja, ja nie wiem, o co chodzi, ale podoba mi się to.
Po co jest ta kropka, jak tu nic nie można zrobić?
Sorry I was the middle of that test.
Jaka magia.
I was just talking with the reassembly machine about your becoming human.
Gdzie ty jesteś?
We all really like stuff.
Tam. Chcesz portal gdzieś?
Na razie nie.
<laughs> Może tak.
Mm.
Mamasz. <laughs>
Mm, tu trzeba laser przyprowadzić.
Aha. O jest, jakie podróże. Idę zobaczyć twoją perspektywę. Co tam kombinujesz? Chłe, chłe, chłe. Jak Michał, który chce coś do żarcia.
Dobra.
Żeś poleciał.
Nie mogę, zabronisz mi? Bo jestem czarny.
Jesteś rudy.
Michał jest rudy. I gruby.
No. Pełna kumulacja. Coś tu spada, ale spada, wiesz, w przestrzeń. Ja tego nie mam. Czekaj, zaraz sobie to ogarnę. Weź rzucaj, spróbuj. Nic, to mi nie dało. Czekaj chwilę jeszcze.
Trochę bardziej na bok.
No nie! Co ja zrobiłem? Ale dobra, nie jest źle.
W skali od jeden do dziesięciu, jak bardzo jesteś głupi.
<laughs> Przekracza temperaturę termometra, nie? To na pewno. Czekaj. Aha, dobra, bardziej po lewej sobie muszę dać. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. O, leci do mnie. I teraz sobie muszę ją zrzucić. Dobrze myślę?
Skatapultować.
Skatapultować, tak? No tak właściwie po co mi ta kostka?
Żeby dać ją mi.
A, to ci jej nie dam.
Mam ją.
To wyszczel.
Tylko gdzie? Aha, tam do ciebie ten.
Do mnie.
Ona doleci?
No samą kostkę.
Nie, grubego nie wysyłam. No.
<laughs> Brawo. Jesteś totalnym idiotą.
<laughs> Jestem totalnie gruby.
O, magia, magia, magia.
Chyba coś nie wyszło ci.
Wyszło.
Masz tą kostkę?
Może.
<laughs> Nie sięgniesz mnie tutaj. <laughs> Gdzie jest ten yy, dziabnik, który trzeba dziabnąć? Chyba nie działa pokazanie, co? <laughs>
<laughs> Nie, bo chciałem przestrzelić, bo tam jest szyba.
Wiem, a ta ściana jest.
Musimy zrobić to, co ja robiłem wcześniej, jeśli pamiętasz.
Nie.
Weź skocz do mnie.
<laughs> Już wiem, o co ci chodzi. <laughs>
<laughs> O, czekaj.
Ale gdzie jest w ogóle ten włącznik, który trzeba dziabnąć?
Dziabnij tu. Jak będziesz leciał, nie?
No to nie tak? <laughs>
Mm. Bo patrz. Tam jak na boku będziesz leciał, to na bok musisz strzelić.
Gdzie? Pokaż jeszcze raz.
Patrz, musisz skoczyć i być odwrócony na prawo. Ale, ale nie tam skoczyć.
No jestem tu i gdzie? <laughs> Co za łajza. <laughs> Ty, nic mi nie robi. Weź, wyceluj we mnie idealnie.
Zejdź stąd.
Ła! Kostka się przesunęła, ale to szczegół.
Ale ustaw ją tak jak była.
Zabierz żółty portal.
Nie.
Przecież kostka razem ze mną wylatuje stąd. Jestem w ścianie.
Nie.
Spójrz na moją perspektywę. No.
I ustaw ją na tego, na mój żółty portal.
Gdzie jest twój żółty portal? Aha, dobra. Tyle logiki.
I teraz wyskocz.
Przez portal?
Nie wiem, pies.
I co, gdzie jest ten zasięg, który trzeba strzelić?
I patrz, jak będziesz leciał na pra- tako, nie? To musisz strzelić na prawo.
Tu?
Nie ten portal.
<laughs> Dobra, nie ma z dwojga złego. Nie, nie wyszło nieźle. Tylko po co ci ten laser?
To chyba ci przerasta. Zobaczysz.
Bo ty potrzebujesz się tam dostać, żeby strzelić czerwonym, tak?
W to możesz strzelić, jak skoczysz ten fioletowym.
Teraz to ja zginąłem.
Just like you said it would be.
<laughs> Pocisnęła mi.
Ale patrz, tutaj widzisz portal, możesz postawić?
Tam nie mogę.
Czemu?
Mogę tu.
Czemu nie? No właśnie tak ci pingowałem. Teraz skocz tu do mnie.
Nie, pingowałeś mi z drugiej strony.
No bo nie mogłem zobaczyć.
I co ty chcesz? Aha, i tu masz takie coś.
Zrobić magię.
No i masz schody. Zajebiście.
No i chodź.
Masz schody, a ja? <laughs>
No masz skoczyć tak jak ja robiłem, tak?
Dobra, widzę, skoczę se portalami.
Innego wyjścia nie masz.
<laughs> Wszakże to gra o portalach, nie? <laughs> No ale widzisz, że prędkość się nie zmienia pod wpływem wagi. <laughs> Co to za nowy gest?
O, ostateczny gest.
Just like it already. You don't need to do that.
Co?
Are you doing this just to aggravate me?
Co oni robią?
Nie wiem.
Aha, mój obkręca se głowę.
You're going to hang yourself doing that, and then I will be ecstatic.
<laughs> Zrobię sobie w tej krzyż krzywdę, ja będę w ekstazie. O Jezu. Ja kręcę głową.
Jak to żałośnie wygląda.
No.
Ale mamy wszystkie gesty.
No. A ile jest poziomu w ogóle?
Więcej, więcej. Nie wiem. Nigdy nie grałem multi. Zawsze miałem pirata.
No. <laughs> A tu nagle.
Przeszłem tą grę dwa razy na piracie i raz na oryginalce. <laughs>
No.
Orange. How well do you yellow glue?
Ufasz mu? Nie.
Nie.
That's glue.
A jak to powiedziało? O widzisz, to, to taką będzie się robić teraz.
W drugą stronę będzie wpychało.
A drugie przyciąga, nie?
Mhm. No pomarańczowe będzie przyciągać, to rozumiem. Idziesz? Znaczy w sumie jak? A, to, to idź, idź.
<laughs> Nie ufam ci. Nic nie klikaj na razie. Chcesz to przejść?
<laughs> Takie tam zabawy.
Już masz tytuł na odcinka.
<laughs> Takie tam zabawy.
Chyba zepsułeś.
Czekaj. O kurwa, deska spadła.
Co za debil! <laughs>
O chuj. Ja nie klikaj, bo to muszę iść tam.
No co ty?
Mm. I teraz musisz zrobić tam, y, tam gdzie jest mój czerwony portal, ten niebieski.
Gdzie jest twój czerwony portal?
<laughs> Jakoś tam.
Hmm. Chyba to nie tak.
I zejdź z tego.
No, teraz będzie lepiej.
Po co ja tu lecę?
<laughs> No bo patrz, gdzie lecisz! Widzisz? Ale w sumie po co ty tam lecisz? <laughs>
Ej.
Aha! To wszystko?
Tak. Wyjebałem się pomidorem.
Właściwie co tu trzeba było zrobić?
Wysłać kostkę na miejsce.
Aha, dobra. <laughs>
You, to be clear,
Właśnie pytałem pomarańczowego, czy ci ufa.
trusted you. I trust you.
Ja ci ufam, jesteś ulubiony obiektem testów kooperacyjnych.
Cooperative testing subject.
Bo co, bo jestem gruby?
Taka maskotka gruba.
<laughs>
Za dużo tych przerywników.
Mhm.
Na dwadzieścia minut nagrania, cztery minuty to przerywniki.
No.
Blue, I agree.
Nigdy wcześniej tego w pomarańczowy nie zauważyłem. Co?
Orange tool. Orange, is there something you'd like to say?
Chcesz coś powiedzieć? Mogę być w ścianie. Nie. <laughs> Ej, czemu? Ej! No tak.
Chyba jesteś totalnym idiotą.
Magiczna brama, która niszczy wszystkie dziwne rzeczy.
Teraz tam idź.
Czemu?
No idź.
To ci nic nie da.
Zaufaj mi. No idź tam.
<laughs> No właśnie tego się słowa najbardziej boję.
<laughs>
Czemu to działa? Aha, no tak, moje portale, Jezu, jestem debilem.
Strzel gdzieś tam i jeszcze jedno gdzieś masz. To prawda. Gladius też to powiedziała.
<laughs> Przecież jak ja przechodzę, to moje portale się kasują. Ja. O! Ej, co to było?
To nie ja.
<laughs> Czym ty to zrobiłeś?
No to nie... Liczę, ja nie mam żadnych guzików tutaj.
No przecież kolce mnie zjechały.
No widziałem.
Nie ufam, że to nie ty. Nie, na pewno to ty.
Patrz, zobacz sobie na tabie. Jak ja mam taba, to na kamerze mojej.
Pff. Aha, dzięki, super. Dobra, calculated.
To nie ja.
To automat.
Ja chyba wiem, o co chodzi.
Co?
W pewnym momencie muszę chyba zabrać portal, żeby szybciej poszedł.
Nie wiem, ale wtedy musisz go z powrotem położyć, nie?
No.
A nie mogę tutaj wskoczyć w ten? Co za problem, żeby tu wskoczył?
Nie wiem.
Weź rób tutaj portal. Albo ja już sa, sa, sam zrobię.
Jak bym ci kurwa zrobił?
<laughs> Dobra, i gdzie będę? Będę tutaj, tak?
Mhm. Wiesz co bym mógł teraz zrobić chamskiego?
Wiem, zabrać mi portal. Mam gesty, mam gesty. A co to jest?
Correct, blue. Orange can't Orange didn't want to.
Zgadza się, niebieski, pomarańczowy cię nie słyszy.
Are you sure? Thank you. That was very brave of you to
Co? Co oni sugerują sobie? Teraz jakoś ty się musisz dostać, bo tu nie ma żadnej kostki.
Mhm.
Mogę, mam na przyciąganie, jakbyś chciał. Nie wiem po co, ale mam.
Nie, na przyciąganie weź, na przyciąganie! Kurwa, jaki debil.
<laughs>
To coś ułomny.
Czekaj, czekaj, to ja ci tu portal zrobię, bo ty nie możesz tam... A, ja mam tu szybę.
Nie, daj po prostu na, przycią- po prostu na przyciąganie.
Aha, dobra. I dzięki temu ty się przyciągniesz do tego. Tutaj w dół, a potem mam cię wypuścić. Zrób se portal. Tutaj. Gotowy? Lecisz.
Tak. Ciekawe, o co chodziło z tymi kolcami. <laughs>
Mhm, to była podpucha. Po prostu, żebyś tam nie leciał. To jest podpucha, żebyś tam nie leciał, tylko po to, nie?
Orange, do you feel betrayed by Blue for telling you horrible things about you?
Co?
If Blue had said those things about me, you would never make it to the next reassembly station.
<laughs> Ja jej nie rozumiem, nie?
Ona to sugeruje.
No właśnie. Że ci niby pocisnąłem. Przecież te roboty nie umieją mówić, co o czym ona gada.
O, szkoda, nie? <laughs>
No.
You both made it. It seems no matter what I try to do to blue or to destroy you, you just keep going.
Aha, bo ona chciała nas skłócić.
Keep testing. Good Of you have drive to be better than the other?
Nie wiem, o co chodzi, ale powinno być zabawnie.
You're just machines.
O chuj, jednak nie.
Patrz, jaki bezsens. Nie mogę tu ci postawić portala. Bo od razu ci zniszczy, nie? I się pojawi ta powłoka.
No.
<gasps> Myślałem, że tu jest podłoga.
Yes, I did that
<laughs>
Niebieski rzeczywiście wyglądał teraz bardzo głupio. <laughs>
A nie lepiej było zrobić ci coś takiego? Patrz. A, to jest powłoka.
No co ty?
<laughs>
Dobra, i co teraz? A, ja mogę tu podskoczyć, tak? No to mi nic nie da chyba, co? No co ty? Wcale nie, wcale to nie tam mam polecieć, nie? Wcale to nie jest tak, że...
Masz tam portal fiknąć tylko.
Co mam kliknąć?
Portal tu.
Ja, strzelić sobie, no tak, trochę logiki.
Wyglądasz wyjątkowo głupio. <laughs>
<laughs> I co tu? A to mi nic nie da. Albo dobra.
A co robi ten guzik?
Nie, nie, portalem mi skasuje. <laughs> Jestem głupi.
Co robi ten przycisk?
Ale zobacz, jestem tutaj. Odwróć ten, pole działania.
Ale wtedy się skasuje mój portal i nie będzie.
Nie, nie, on się nie kasuje, tylko po prostu nie można przejść nim. I idę do guzika. Mam guzik, ale nie wiem, co robi.
Tam. Czekaj. Chyba ja muszę.
No.
Hm. To chyba nic nie dało.
No, da ci tylko nic. Bo przecież musisz tam stać. Ale ja mogę tutaj sięgnąć do twojego portala, wiesz? Więc ja mogę tu po... Nie, nie mogę. <laughs> Tyle wygrać.
Hm.
Hmm.
Jak pójdę stąd, to przestaną portale działać.
Ta.
Hmm.
A weź strzel.
Chyba przydałaby się kostka. Spadłem, czekaj.
Yes, I know you did that, Blue.
Zobaczymy, co się zrobi.
Don't you think?
<laughs>
Co tu?
I strzel tu. No. Nie, nie. Yy, odpychanie. Niebieski. I stój tam, nie?
No nie! Za wcześnie. Ale plan był dobry.
I agree, Orange.
Do mnie nic nie powie.
That
Zgadzam się, pomarańczowy, to było zabawne. <laughs>
Nie, GLaDOS jest dobra.
No. Aha, dobra, wiem już, jak mam to zrobić. Potrzebuję portalu tu i tu. No i to mi da, że będę tu i to mi skasuje portale. Odpychanie poproszę. No dobra, mam guzik, ale co, co mi to da teraz, że ja będę miał guzik?
No właśnie nie widzę.
Że to nic mi nie da. Nawet jeśli teraz odwrócimy kąt, to jak wlecę w górę, to stracę portale. A czekaj! Odpychanie, no. Ale nie, kurde. Ja tu widzę portal, a ty? To jest portal, czy co to jest?
Co?
Bo... Nie, to jest tylko powłoka, nie?
To jest powłoka tego, co masz na dole.
No, to nie, to lipa.
Bez mózgu.
Bo myślałem, że mogę górą się dostać, ale nie mogę.
Mi się wydaje, że właśnie jest coś związane z tym.
No tak, ale co mi to... Teraz jak zamknę, to nie ma tego, nie?
Hmm.
No weź na guzik stań. Nie, to nic nie da. Bo myślałem, że chociaż zejdzie tam ta powłoka, nie? Jak wciśniemy guzik. A to nic nie dało.
Poczekaj, zobaczymy, czy w ogóle jakieś kostki nie ma, czy coś.
Nie, nic właśnie nie ma kostki. <laughs> Co ja zrobiłem?
Stary, ja mam pomysł, czekaj.
Wiem już, o co ci chodzi. I gdzie ty chcesz wlecieć? Pytanie za dwieście punktów. Wleciałeś tam?
Do wyjścia. Tak.
Aha. I co, teraz ja mam to samo zrobić, czy masz kostkę jakąś?
Nie, ty sobie poczekaj.
<laughs> Enough!
Chodź, koliga.
Koliga? Ale nie mam jak koliga, muszę chyba zginąć, żeby koliga wskoczył. Tak, dzięki, to był dobry pomysł.
Może GLaDOS coś powie.
Nic nie powiedziała.
Nie skomentuję tego?
Nie, to było zbyt żałosne, żeby to skomentowała. O, poleciałem.
At the start of this course, I was worried you were becoming too close. But in my attempt to drive you apart, I learned something important about trust and betrayal.
O.
Your brains are too small to comprehend people's emotions, so I can trust you to hundred percent.
<laughs> No nieźle.
<laughs> Jak pocisnąć robotę?
No. Dobra, następny odcinek trzeba zrobić, nie? Bo już dwadzieścia cztery minuty minęły.
No to czek... To czekaj po ładowaniu się.
No.
No to pół odcinka zajmuje na myśleniu.
Oho.
This is the last test for the standard sort.
Dobra.
It's just something I thought I might enjoy a challenge for once.
Co, koniec?
No, koniec odcinka.
Mi się wydaje, że to się da jakoś jeszcze zrobić te gesty.